Jak zapewne wiesz, w zakładach produkujących żywność pleksa znajduje szerokie zastosowanie ze względu na swoje unikalne właściwości. Jej zastosowanie w osłonach maszyn, oknach inspekcyjnych, przegrodach i oświetleniu pomaga utrzymać wysoki poziom bezpieczeństwa, higieny i efektywności produkcji. Ale co w przypadku, kiedy dojdzie do jej uszkodzenia? Oczywiście należy jak najszybciej wymienić uszkodzony element. Często jednak uszkodzenie pleksy objawia się pęknięciem w postaci rysy. Bądźmy szczerzy, w takiej sytuacji wymiana pleksy nie zawsze jest priorytetem, ale konieczne jest monitorowanie tego uszkodzenia. Jak to zrobić? Najłatwiej będzie zaznaczyć początek i koniec rysy markerem. Dzięki temu będziemy mogli obserwować, czy uszkodzenie się pogłębia, czy pozostaje na tym samym poziomie. Takie rozwiązanie pomaga uzasadnić przed audytorem brak natychmiastowej wymiany pleksy na nową i co ważne, jest przez audytorów akceptowane. Podziel się w komentarzu, czy w Twoim zakładzie używacie markera, by oznaczyć pęknięcia na pleksie. Jeśli chcesz więcej takich wskazówek, to zachęcam, zaobserwuj mój profil. Na kanale tym omawiam standard B R C i podaję gotowe rozwiązania, jak go stosować w praktyce.